Masz siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent przychodu ze swoich adsów, no to to jest taki sygnał, żeby dokładnie to przeanalizować, sprawdzić na przykład konwersję adsową versus konwersję, e, konwersję organiczną. Warto rozważyć taką sprawę, że zamiast zwiększania tego budżetu, e, wa-, e, być może warto zmniejszyć troszeczkę ten budżet, a bardziej popracować nad takimi wskaźnikami jak C T R, e, czy po prostu konwersja i tak dalej, ponieważ to tam osiągniesz większą korzyść niż, e, niż po prostu zwiększanie, e, tego budżetu w Allegro Ads. Także po prostu jeżeli coś takiego zobaczysz, że twój przy-, produkt głównie się sprzedaje przez adsy wyłącznie, e, a, a jest, e, jakby w popularnych przedziałach cenowych, ma, e, duży potencjał przed sobą, e, i tak dalej, no to to powinien być dla ciebie sygnał, że warto z tą ofertą, e, coś zrobić, to znaczy udoskonalić ją pod względem zasięgu, pod względem organicznym, e, czyli, e, po prostu pod względem konwersji oraz bardziej pracować nad zwiększającym się C T R-em, e, niż po prostu, e, zwiększać te, e, budżety.